Jeżeli niewłaściwie zabierzesz się do zaspokajania samotności, możesz sobie zrobić jeszcze większą krzywdę. Jeżeli jesteś blisko Pana, to nawet powiedziałbym ekstremalne warunki, które w naturalny sposób skazują cię na samotność, wcale nie muszą powodować poczucia samotności. Przeżywałeś kiedyś takie ciekawe doświadczenie samotności w tłumie? Idziesz przez zatłoczone miasto i desperacko rozglądasz się wokół, chcesz uchwycić twarz albo wzrok kogoś, kto cię mija i widzisz, jak ten ktoś odwraca obojętną twarz, nie próbuje nawiązać z tobą kontaktu wzrokowego. Samotność w tłumie to jest okropne przeżycie. Może zadajesz sobie pytanie, dlaczego czujesz się samotny, mimo że przecież podjąłeś decyzję przyjęcia Chrystusa. Jak długo tutaj będziemy na ziemi, tak długo będziemy się borykali z poczuciem osamotnienia. Dodatkowo jeszcze nasza natura grzeszna powoduje, że nie zawsze właściwie zaspokajamy to poczucie rozdarcia, z którym Bóg nas stworzył. Czasami bywa i tak, że twoja wiara może być tylko deklaratywna. Nawet nie zdając sobie z tego sprawy, że deklarujesz, że jesteś wierzący, żyjesz zupełnie inaczej. Na najniższym duchowym poziomie samotność wynika z faktu, że Bóg stworzył nas z wewnętrzną pustką. Ktoś pięknie powiedział, że nasze serce rozdarte jest na kształt Chrystusa. Jeżeli nie nawiążesz z Bogiem najbliższej, wręcz intymnej więzi, to zaspokajając tę pustkę wewnętrzną w niewłaściwy sposób, zrobisz sobie krzywdę i zaczniesz oddalać się od ludzi. A więc pragnienie wyjścia z samotności będzie działało przeciwko tobie. Jeżeli mamy przykład osamotnienia, to Jezus jest doskonałym przykładem osamotnienia. Pamiętasz, jak się modlił na pustyni przed rozpoczęciem swojej służby? czterdzieści dni w samotności. A pamiętasz, jak Jezus, przygotowując się na krzyż, modlił się w ogrodzie Getsemani? Nawet jego najbliżsi przyjaciele nie byli w stanie towarzyszyć mu. Jezus był całkowicie samotny. Wie, co to jest samotność i jest gotów nie tylko cię zrozumieć, ale zaspokoić twoje potrzeby. Powiedz mu o tym.
Sprawdź, co jest przyczyną twojego osamotnienia. Jeżeli niewłaściwie chcesz zaspokoić deficyt samotności, możesz ranić ludzi wokół siebie, którzy będą od ciebie uciekać. Tylko pogłębisz poczucie osamotnienia. Jeżeli niewłaściwie będziesz chciał używać miłości do tego, ażeby budować relacje z innymi ludźmi, doprowadzisz do większego osamotnienia. Najważniejsze jest, żebyś sprawdził, co jest powodem twojego osamotnienia i przynieś to Bogu. Po prostu powiedz o tym, że jesteś sam i potrzebujesz pomocy. Zastanów się, czy czasem twoja postawa nie jest przyczyną osamotnienia. Czy czasem nie możesz czegoś się nauczyć o sobie, ażeby zmieniać, rozwijać swój charakter, ażeby rozwijać swoją osobowość, ażeby dojrzewać duchowo w ten sposób, wychodząc z osamotnienia. Stwórz z samotności instrument, który może odwrócić cały trend poczucia osamotnienia. Spójrz wokół siebie. Nie jesteś centrum świata i doskonale o tym wiesz. Może wokół ciebie będą ludzie, którzy są tak samo samotni jak ty, albo jeszcze mają większy problem. Spróbuj zaoferować im swój czas, spróbuj zaoferować im swoją intelektualność, duchowość, spróbuj zaoferować im ich, swoją pomoc. W ten sposób samotność własną obrócisz przeciwko złemu samopoczuciu, zaspokoisz problem innych, zaspokajając własny problem.